Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku Zbieracza Rozbieracza Jacka Recyklera. Oczywiście na początku przypomnę o lajkowaniu i subskrypcji, bo do końca może nie wszyscy wytrzymują <laughs> ze mną. Dobra, oczywiście byłem sobie na złomowisku i oczywiście widać już z daleka kolejny kociołek różności. Od razu mówię, będzie kilka ciekawych fantów. Także dzionek na plus. Przejdźmy moim szlakiem. I jakby to powiedziała moja córeczka, tadam! Co tam mamy? Pierdoły do ogrodu, to tego durszlaka wam nie będę pokazywał. No dobra, pokażę. Durszlak jak durszlak, cedzak do makaronu. Bardzo fajnie się sprzedają. Do ogrodu. Dobra, nieważne. Pierwsze ciekawsze fanty. Dwa dekielki, kołpaczki. Jak ja to mówię, Syrena, Nysa, Żuk, Warszawa, Fiat, do którego z nich będą pasować. W stanie, powiedzmy, że względnym, do oczyszczenia. Nie ma jakiejś większej, głębszej korozji. Do usunięcia bardzo łatwo. Także to pierwszy, powiedzmy, taki ciekawszy przedmiot, przedmioty. W zasadzie będzie ich trochę więcej niż dwa. Oczywiście nie zabrakło elektroniki w postaci płyty komputerowej. Ta nieco bogatsza niż wczorajsza, bo są ramy, jest procesor, będzie alu. Chociaż ta jest, zdaje mi się, że nowsza niż tamta. Jakiś Asus. Ja znam się na tym, już o tym mówię. Dla mnie płyta to jest dycha i tyle. No to pierwszy, powiedzmy, że mega fajny gadżet. Mega fajny przedmiot. Famor. Zgadnijcie, z czego to jest. Buczek. Sygnalizator dźwiękowy. Morski. Ze statku. Z platformy wiertniczej może być. Lub jakiegoś sportu, na przykład aluminiowy, po to, aby nie rdzewiał od słonej wody. Cały jest z aluminium. Nie wiem, czy jest sprawny, ale mniejsza z tym. On jest na 24, na 24? Na 230 V. Trochę się boję prądu, bo bym go sprawdził. Jakoś bym sobie pewnie podłączył. Ale powiem od razu, że widziałem w internecie, bo sobie sprawdziłem, żeby być troszkę mądrzejszym. Widziałem wystawione za 250 zł. Nie wiem, czy ja za tyle sprzedam, nie wiem, czy w ogóle go sprzedam. Zapłaciłem za niego 8 zł.
Dobry strzał, co? No. Kolejny fajny strzał. Wiertareczka. Wygląda mi na polską. Tak myślę, bo przynajmniej futerko Made in Poland. Niestety nie działa. Podłączyłem do prądu. Może powodem być brak jednej zaślepki do szczotki, może szczotki wytarte, może po prostu jest spalona. Bardzo fajny ma włączniczek, pstryczek. Jeśli ktoś by się chciał podjąć naprawy i sprawdzenia, śmiało pisać w komentarzach, wyślę. Dogadamy się na pewno. Co mamy jeszcze? Tak z Niemca? Coś tam jest. Dobra. Jakaś karta. Sporo amelinium. To z tej płyty było. Spójrzcie na to. Zwykły nóż, tasak z PRL-u. No do buraków, bo do czego to było? Albo leśny, o, może i leśny. Dosyć gruby, ciężki, z rączką. Wiem, za ile się sprzedają. Sprzedałem już ich kilka. Może kilkanaście w swoim życiu. Może ten jeden sobie zostawię, bo nie mam. Bo ja taki jestem czasami głupi, że się pozbywam wszystkiego i nie zostawiam sobie nic. Aczkolwiek tego się jeszcze nie pozbyłem. Na razie nie zamierzam. Zobaczmy dalej. Dalej to już raczej duperele, aczkolwiek taką kolbę, lutownicę, trochę miedziuszki, ale ono pójdzie tak jak jest w całości. Nie będę demontował miedzi tym razem, nie, nie. Tu mamy przełącznik, włącznik świateł z 61 roku. Teoretycznie, jak ja to mówię, Syrena Nysa Żuk Warszawa. Do regeneracji, do oczyszczenia. Już ich miałem kilkanaście na pewno. Wszystkie poszły. Oczywiście nie zabraknie u mnie kłódki. Ta jest z kompletem kluczy, to czyli pewnie któryś do niej będzie pasował. Nie sprawdzałem. Dla mnie to jest nieważne, kłódka to kłódka. Ta ma bardzo fajny kształt. Chyba mam nawet coś podobnego odłożonego, tylko że mniejszego gabarytu.
No coś na podobę. Coś na podobę. Nie, w ogóle nie jest podobne, ale dobra, nieważne. Przejdźmy dalej. Mam bardzo fajny włącznik tam, ale to pokażę wam go na końcu. Pierdoły, bo pierdoły, klucze, nóż do szkła, rometowski klucz rowerowy, rurkowy, do świecy może być. Mam kolejny pewnie też do świecy. Gerlachy, bo gerlachy byle jakie, ale zawsze zabieram. Kolejne klucze. To co to jest? No klucz 14-11. Tu mam bardzo fajny klucz 10-17. To jest taki jakby oczkowy, on pasuje na od 10 do 14, tu będzie pasował z tej strony. Z drugiej strony będzie pasował od 17 do 22. Bardzo fajne. Używam takiego, mam w garażu. Identyczny. Także dwa będą mi niepotrzebne. Ten włącznik jest chyba najciężejszy z tego wszystkiego. Ale tu jeszcze trzy kluczyki. No i przejdźmy do tego włącznika. Takie cosik. Żeliwo. W środku z pewnością będzie sreberko, bo to jest jakiś staroć. Nie wiem, kurczę, właśnie czy go demontować. Otwarte, zamknięte. Właśnie nie wiem, czy demontować go, czy próbować go sprzedać jako włącznik światła komuś do domu. Wiem, że ludzie przerabiają sobie jako włączniki industrialne, loft, czy rustykalne to się nazywa. Wiem, znaczy nie wiem, nie jestem pewien, ale myślę, że bym go sprzedał drożej niż po prostu srebro, co w nim jest, czy złom. Bo tak na 100% nie wiem, czy tam jest srebro, ale wiem, że on działa, przełącza się. Przytrzymam sobie nogą jakoś, bo już to robiłem. O, działa. No z tym się będę musiał zastanowić. To ile w sumie fantów mega? No chyba jestem z tego zadowolony. <laughs> Jestem zawsze zadowolony. Z tego jestem bardzo zadowolony. Z tego jestem bardzo zadowolony. Z tego jestem super zadowolony. Z tego jestem zadowolony. Z drobnicy jestem zadowolony. Wiertarki jestem zadowolony, chociaż nie działa. No i kociołek.
Za wszystko zapłaciłem 5 dych. Także w portfeliku trochę mniej. Ale wiadomo, coś się opyli i będzie dalej na inwestycje. No, także taki dzień na złomie. Myślę, że warto było. Pewnie, że warto było. Dobra, nie przedłużam, nie marudzę. Jeśli się podobało, łapeczka w górę, subskrypcja bardzo miło widziana. I do następnego. Trzymajcie się, hej.